Cześć, nazywam się Paweł. Powiem Ci dzisiaj kilka słów na temat Divi. Pewnie jesteś w trakcie tworzenia lub zastanawiasz się nad stworzeniem swojej własnej strony internetowej i pewnie szukasz motywu, który mógłbyś wykorzystać do swojej własnej strony. Jednym z motywów, który pozwala na tworzenie wielu stron różnorakich, dopasowanych do Twojego własnego wyobrażenia strony internetowej, jest Divi. Divi to nic innego jak motyw, który posiada w sobie zaimplementowany kreator wizualny, który pozwoli Ci na wyklikanie tak naprawdę Twojej własnej strony internetowej. Nie będziesz musiał nic kodować, po prostu wybierzesz sobie z listy, który moduł chcesz aktualnie ułożyć na swojej, na swojej stronie internetowej i bez problemu dodasz go, delikatnie zmieniając ustawienia. Divi, jak każdy motyw, ma swoje wady i zalety. Zacznijmy od zalet. Na pewno dużą, bardzo dużą zaletą dla tego motywu jest to, że posiada bardzo dużą bazę gotowych szablonów. Jest ich chyba aktualnie ponad sto, które możesz bez problemu pobrać sobie i wykorzystać w swojej własnej stronie internetowej. Pobierając taką stronę, otrzymujesz od razu gotowy szablon strony, który możesz bezpośrednio zmodyfikować, zmieniając zdjęcia, tekst, kolorystykę czy delikatnie nawet układ. Kolejną zaletą jest to, że kreator, który posiada Divi, jest bardzo płynny. Jeżeli już załaduje Ci się cały kreator, to bez problemu będziesz mógł sobie modyfikować, klikając, płynnie przeciągając wszystkie elementy na stronie. Posiada on kreator backendowy i frontendowy, czyli możesz typowo zmieniać strony, układ strony na widoku już gotowej strony, którą widzi klient, lub możesz to samo robić po stronie administratora, panelu administratora i będziesz miał tam bez problemu podgląd wszystkich elementów, które będą ułożone na Twojej stronie internetowej. Kolejną zaletą jest to, że wykupując raz licencję, czy to roczną, czy to long life, czyli na całe życie produktu, będziesz mógł dodać i stworzyć strony internetowe bez limitu. Czyli nie masz ograniczenia na ilość stron internetowych, które możesz stworzyć przy pomocy tego motywu. Kolejną zaletą jest to, że Divi posiada ciągłe aktualizacje, jest non-stop rozwijany. Jest to też troszkę wadą pograniczną, bo mogą się niektóre rzeczy tak zwanie rozjechać, czyli zepsuć po aktualizacji. Chociaż osobiście nigdy mi się to nie zdarzyło, to wyczytałem na forum, że zdarzały się takie przypadki, że niektóre elementy po prostu się zmieniały i strona delikatnie albo zmieniała wygląd, albo właśnie się wykrzaczała, bo któryś moduł został Zmodyfikowany w taki sposób, że nie współpracował z poprzednią wersją. Wadą tego motywu Divi jest na pewno to, że jest on dosyć stosunkowo drogi w porównaniu z innymi motywami, ponieważ kosztuje on na licencję roczną około dziewięćdziesiąt dolarów, na licencję na całe życie, czyli long life, kosztuje około dwieście pięćdziesiąt dolarów. Przy tworzeniu pojedynczej strony jest to nieadekwatna kwota, bo za kwotę dwukrotnie, trzykrotnie mniejszą potrafisz kupić sobie motyw na ThemeForestie, który spełni na pewno Twoje wymagania, będzie dopasowany do Twoich oczekiwań wizualnych, więc bez problemu postawisz sobie stronę internetową. Kolejną wadą na pewno jest to, że niektóre moduły mają ograniczenia. Nie idzie na przykład, klikając jednego przycisku, wyśrodkować w pionie czy w poziomie elementów wewnątrz jednej, jednego wiersza. Robi się to zazwyczaj, tak jest przynajmniej na forum Divi opisane, że tworzy się, robi się to za pomocą C S S-a, dodając do zaawansowanych ustawień C S S-a marginesy automatyczne. Kolejną wadą na pewno jest to, że jest to motyw dosyć ciężki. Wpływa to dosyć bardzo na szybkość ładowania się strony, stąd też nie osiągają one bardzo niskich wyników w różnego rodzaju statystykach oraz rankingach prędkości stron. Pytanie, czy polecam to narzędzie? Myślę, że to narzędzie będzie idealnym rozwiązaniem dla osób nietechnicznych, które nie potrafią zaprogramować własnej strony internetowej, ponieważ Divi pozwoli im na stworzenie strony wyklikując różnego rodzaju elementy z kreatora wizualnego. Kolejną grupą osób, dla których może być to narzędzie, jest, są to przedsiębiorcy, którzy chcą dla swoich własnych kilku firm, kilku produktów stworzyć landing page. Jest to idealne rozwiązanie, ponieważ mogą wykorzystać gotowe szablony, które bez problemu wdrożą i w ciągu kilku godzin będą mieć gotowe strony internetowe. Dziękuję za oglądanie i do następnego.